Czołem, kamratki i kamraci. Ja tu dzisiaj w towarzystwie mam świadka. Przedstawiam wam druha znakomitego. Kolega ma na imię Pegas. Kolega ma na imię Pegas. Koń kawaleryjski. Siwy, mądry, chociaż Pegas to tylko koń albo aż koń. Co chciałem powiedzieć? Pamiętacie tę tablicę z dworca gdańskiego, gdzie próbuje się nas wsadzić pod buta i okraść? I kolega Szumski Andrzej, Andrzej, pozdrawiam cię serdecznie, wpadł na genialny pomysł, żeby zrobić inną tablicę. Trochę nie denerwuj się, nie denerwuj się. Zrobić inną tablicę. Tablicę, którą treść poznaliście już. Tę tablicę będzie można pobierać. Damy tam linka do PDF-u. Pobierać treść tej tablicy, bo naszym marzeniem jest, żeby takie tablice Pegas, Pegas, żeby te tablice zawisły na wszystkich dworcach lotniczych, kolejowych. Bo tak nie może być, że nasze szczeniaki po świecie się rozpraszają, a na ich miejsce wrażego nam się wkłada, wroga. Przyszliśmy tu dzisiaj razem z Pegazem, żeby wam o tym powiedzieć. Oj, oj, o. Koń ma swoje prawa, ludzkie sprawy go nie interesują za bardzo. Zapozuj troszkę, zapozuj, zapozuj, no. Zapozuj, zapozuj. Koń to nasza polska natura, kamraci i kamratki. Jego nie obchodzi za bardzo kunktatorstwo, politykowanie go nie obchodzi, łajdactwa go nie obchodzą. Obchodzi go prawda. I tego się powinniśmy trzymać. Tego się powinniśmy trzymać. No chodź, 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 Widzicie, my tu politykujemy, a koń swoje wie. Trawa, woda, owies, miłość, marchewka, suchy chleb, jabłka. Oto prawda, która interesuje konia. Więc tak, zrobiliśmy taką sytuację z tą tablicą, że jak się pokazuje tablica, która wisi na dworcu gdańskim, to mamy bardzo nieprzyjemny dźwiękową podkładkę akustyczną do tej tablicy. Jak się pokazuje nasza tablica, to posiłkujemy się Chopinem. Posiłkujemy się Chopinem.
Wykryto zagrożenie. W marcu 68 zagrożenie się oddaliło. Złośliwe i niepożądane pasożyty potrafią jednak powracać. Pora na gruntowne skanowanie Polski.
I do roboty. Kopiować te tablice, wstawiać gdzie się da. Wstawiać gdzie się da, koledzy. A może nawet w rzeczywistości. Robić, naklejać. Taka akcja, taka niesubordynacja obywatelska, gdyby była. Robić, naklejać, cinać, wklejać w różne filmy, dawać linki. Mała nasza samoobrona. Mała nasza samoobrona. To tyle, co miałem powiedzieć. Czołem Wielkiej Polsce. W takim razie i zwycięstwo będzie nasze.